Witam bardzo serdecznie. Z tej strony BlackCrow, a to jest dziewiąty odcinek z gry Gothic. Pierwszy.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Więc do przodu lecimy. Zanim znowu pójdę do obozu bractwa,
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
nawiedzę sobie Bloodwyna i naszego majstra.
Powiedziałeś, że mogę dostać...
I dotrzymał.
Świetnie. I teraz tak. Bloodwyn, jego kumple,
Ludzie zawsze gadają.
Wątpię, żeby to...
Mam już dość tej paplaniny.
których zaraz poznacie.
Czekaj.
Ludzie za...
Hej, ty!
Czego znowu?
Pora udowodnić, że jesteś prawdziwym przyjacielem.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Marne dziesięć bryłek rudy i wszystko będzie w porządku. Co ty na to?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Mam już dość tej paplaniny.
Do zobaczenia.
Spieprzaj, dziadu.
Trzymaj się, kolego.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Tak, trzymaj się, kolego. To se nastukam.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tylko zostanę cieniem.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie powinieneś wierzyć.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Niektórzy nie...
Ile razy mam wam powtarzać, sukinsyny, żebyście nie przebiegali przez moją chatę?
To się chyba nigdy nie skończy.
Po co mi w dupę? Trzeba było nie robić sobie dodatkowych drzwi.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Był.
Okej.
To...
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Zaczekaj. Słyszałem, że gadałeś z Bloodwynem.
A co? Czego chcesz?
Niezły z ciebie gość. Niewielu ma tyle odwagi, żeby mu podskoczyć. A to oznacza, że teraz my wszyscy będziemy musieli płacić twoją dolę. Postaram się, żebyś o tym pamiętał, gdy Bloodwyn znowu poprosi cię o datek. Bez paniki, wygrałeś!
No, spieprzaj, dziadu.
Bez paniki, wygrałeś!
Wracaj tu. Jeszcze z tobą nie skończyłem.
Tak?
Chodź tu. Wracaj tu.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
No, chodź.
Zapewne masz rację.
Tylko
Za moich czasów walczono jak należy.
<laughs> No i tyle.
Lepiej się do... Po... Pogadajmy lepiej o czymś innym. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ktoś ma coś tutaj ciekawego do powiedzenia?
Hej ty! Słyszałem, że nie chcesz płacić Bloodwynowi za ochronę.
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec, Bloodwyn zapłacił paru ludziom, żeby cię załatwili. Widziałem, jak rozmawiał z paroma osobami, na przykład z tamtym gościem Herekiem. Bóg wie, kogo jeszcze wynajął.
Jeśli chodzi o Hereka, to twoje ostrzeżenie jest nieco spóźnione.
Na pewno rozmawiał z kimś jeszcze. Możesz mi wierzyć, uważaj na siebie.
Rzucaj mnie w dupę. Tchórzu. Trzeba było coś zrobić, jak mnie atakowali. O, tutaj natomiast nikt się nie czepia, że przechodzę. Ciekawie. I teraz tak. Yy... Do bractwa teraz pewnie polecimy, nie? Ale najpierw tutaj sobie pochodzę.
Pokaż mi swoje towary.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Okej, ma trzysta sztuk. Yy, bryłek rudy i ma to. Dobra, to sprzedam mu to.
Musisz uważać na to, co
A później mu nastukam i odzyskam te rzeczy, które mu teraz sprzedam.
Będę dalej słuchał.
Zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Od razu wiedziałem.
A to jest ten specjalny, to tego nie mogę sprzedać. Ej, miałeś nie sprzedawać tego dziadostwa.
Mam już dość tej paplaniny.
I to jest tak. To, to, to.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Lód nie zostawiam, bo chyba tylko jest tutaj jedna w tej grze.
Jeśli myślisz, że...
Młotki, pochodnie.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
To będzie trzeba tylko trochę poobrabiać.
Nie mój problem.
Mam już dosyć tej paplaniny.
Gdzie są skóry jakieś?
Nie mój problem.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Okej. Za dużo rzeczy mu dałem.
Zawsze to samo. Może.
Czekaj, lepiej się
Zostawiam to też.
Może.
Aha, pochodnie nie są za wiele warte.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
I to? Dobra, odpuszczę sobie jedną tą bryłkę i lecimy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
I do Dextera.
Lepiej się do tego niektórzy nigdy się nie nauczą.
Pokaż mi swoje...
Mam tu tyle...
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Zawsze to samo.
O, okej.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Ludzie zawsze gadają.
W tej historii musi być
Właśnie, gdzie jest ten
Powinieneś
jednak ziarno
typ
wierzyć we wszystko.
prawdy.
od map?
Wątpię.
Graham. On miał mapy. Nastukam mu i wezmę po prostu od niego mapy.
Pew...
No, Graham, gdzie jesteś? Też nie rozumiem
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
logiki Bloodwyna. Po co napuszczać jakiś...
Ile razy?
A, zamknij ryj.
To nie było zbyt...
Po co napuszczać jakichś ślepów kopaczy, skoro można spokojnie byłoby to samo robotę zrobić solo.
Lepiej... To nie było zbyt mądre. To nie mój problem.
I nikt by nie stawił się
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Pewnie masz.
Nie.
po mojej stronie.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Jakoś tak pieprzyć. O, jest Graham.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
Czekaj. Lepiej się w nic nie pakować.
Cześć Graham, jestem nowy.
Nie powinien.
Widziałeś, Graham, że jestem nowy?
Zwycięzca bez dwóch zdań.
Bójka!
O cholera.
Czekaj.
To do mnie strzela.
Dawaj go! Kiedy takie sprawy załatwi.
Aha.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Wybaczcie, ale zgotikowany zostałem.
Jeśli myślisz, że...
Access violation mi wywaliło. Dobra, to co teraz? Bo z Grahamem na razie się bić nie mogę. Więc szukamy Dustiego.
Po co?
Tam przy
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Myślałem, że to się
baldachimach go nie
Lepiej
skończyło już dawno.
widziałem.
się do tego nie mieszać.
Więc powinien być gdzieś tu.
Zawsze to samo.
Ile razy?
Się do tego nie mieszać.
Dobra, dobra.
Hmm.
Wygrałeś.
Nie. Teraz wygrałem.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Przestań mi przeszkadzać, jak idę w tamtą stronę.
Zawsze tak się dzieje.
Trzeba było nie budować tak gównianie chaty.
Jeśli myślisz, że tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Czekaj. Le... Pogadajmy lepiej o...
Spieprzaj, dziadu. Bo jesteś kolejny na liście.
Niektórzy nigdy... Dlaczego zawsze tak się dzieje?
No, gdzie jesteś, Dusty? O, tu jest. Świetnie.
Byłem w obozie sekty i rozmawiałem z Melvinem.
Naprawdę? I co ci powiedział?
Najwyraźniej przedkłada życie w bractwie nad ciągłe zatargi ze strażnikami.
No nie, ten stary cap wyleguje się podczas gdy ja muszę tu tyrać jak wół. Już ja mu pokażę, ale nie uda mi się opuścić tego obozu.
Dlaczego nie?
Strażnicy dowiedzieli się, że zamierzam stąd odejść. Chyba za dużo o tym gadałem. Potrzebuję przynajmniej stu bryłek rudy, żeby ich przekupić.
Dobra, masz te sto bryłek rudy i lecimy.
A gdybym tak dał ci te sto bryłek?
Zrobiłbyś to? Ale dlaczego?
Cóż, powiedzmy, że nie tylko ty wolisz życie w bractwie od starego obozu.
To znaczy, że chcesz pójść ze mną?
Tak, rusz dupę.
To znaczy, że odprowadzę cię do obozu bractwa.
To wspaniale! Jestem gotowy do drogi. Możemy ruszać w każdej chwili. Ale nie zapominaj, potrzebujemy sto bryłek rudy dla strażników.
Świetnie, będę pamiętał, teraz chodź.
Jestem gotowy. Możemy ruszać.
Dobra, wyjdźmy południową bramą. Przy północnym wyjściu nic nie wskuramy. Tamtejsi strażnicy są nieprzekupni. Wolałbym, żebyś to ty zajął się całą tą sprawą z rudą. Ja się nie nadaję do takich rzeczy.
Dobrze, ruszajmy.
Ale z ciebie flep. Tylko coś sprawdzę. Dobra. Sprawiłem. Lecimy dalej. Chciałem tylko coś sprawdzić. Czy wszystko się nagrywa. Po tym, jak mi wywaliło grę.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny. Hej, ty!
No i teraz lecimy do starego.
Co się tak skradasz?
Znaczy starego. Do obozu bractwa. A k a do ćpunów.
Stój! Dokąd zabierasz naszego drogiego przyjaciela?
Masz sto sztuk bryłek rudy i spieprzaj dziadu.
Idziemy się przespacerować. A oto sto bryłek rudy.
Nic nie widziałem.
No, to dobrze. Chodź, Melvin, Dusty, czy jak ci tam matka dał na imię. Jeszcze mam jedną rzecz do załatwienia w starym obozie. Lepiej znanym jako bractwo. Ale i tak ja będę mieszać. Mimo wszystko ci sami ludzie w nich siedzą. Tylko jedni są bardziej spizgani od drugich. Aha. Gdzie jesteś, Melvin? Znaczy Melvin. Dusty. Ej. Gdzie żeś się zgubił? Dusty? No nie. Gdzie ty jesteś, ty ciulu? Nie no, gra działa. On był gdzieś tu.
To się już nie powtórzy.
Gdzie on jest?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Od co? Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Aha. Świetnie. Jak nie zostanę zgotikowany, to oczywiście N P C musi się gdzieś zgubić. Jesteś gdzieś tu? Dobra, zróbmy to tak, widzimy się za chwilę. Dobra, to widzimy się ponownie. Melvin wyprowadzony. Znaczy Melvin, Dusty wyprowadzony. A teraz lecimy do obozu bractwa. Zero skoków, zero cudów. I pilnujemy, żeby ten kretyn doszedł tam, gdzie ma dojść. Cały czas za mną. Najlepiej tak jakby go wziąć na lasto. Jak w Minecrafcie. Tak, żeby się nie zgubił chłopina. O, moje ulubione. Cienie, które się doczytują, jak podchodzisz do nich. O, chociaż, dobra, zgarnę te piekielniki. Bo to są... No, to są piekielniki. Bo wyglądają podobnie do gorzkiego chleba. I tu coś leży. Jakaś faja. Jesteś? Dobra. I trzeba go odprowadzić do któregoś z tych bali. Żeby zaliczyło questa. Nadal jesteś za mną, przyjacielu? Ale ty jesteś wolny. Byleby się nie zgubił. Byleby się nie zgubił i nie zginął. Szczególnie tutaj, w tym obozie. Cyrkowców na bagnie. Jeszcze kogoś będę potrzebować? Do zdobycia poparcia? Chyba nie.
Bowiem już tu, już tutaj wszystko obskoczyłem.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
To jest jeszcze na pięć K.
To już się więcej nie powtórzy.
No. Patrz, tędy idziesz ze mną.
To nie było zbyt mądre.
O, widzisz?
To nie było.
I teraz przechodzisz przez tą bramę.
To nie było zbyt mądre.
Eee, nie tak, kochany.
To nie było zbyt mądre.
Gdzie on jest?
Zapewne masz rację.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot co?
Lepiej się do tego nie mieszać.
No, chodź tu.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Mogę przejść?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
A zamknij ryj.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Jesteś za mną?
To się już więcej nie powtórzy.
Przestań zwiedzać bagna.
To nie mój problem.
Chodź tu.
To się już więcej nie powtórzy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Może.
Tak trałuj. Baranie ubija.
To się chyba nie...
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Może. To się już więcej...
No, chodź tu.
Musisz uważać.
I teraz trzeba znaleźć tego Bala, co pierwszy do nas zagadał.
Myślałem, że już dawno temu.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Pogadajmy lepiej.
On był gdzieś tu.
Musisz uważać.
Jesteś?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Jesteś? O Jezus, nie to.
Zachowaj to dla siebie.
Masz, Balu, potrzebujesz nowego ucznia? No to masz.
Mistrzu, oto ktoś, kto chciałby cię poznać.
Kogóż mi tu przyprowadziłeś? Czy jest godzien?
Cóż, bez twojego duchowego wsparcia zapewne się nie obędzie, mistrzu.
Dobrze. Od dzisiaj ten człowiek będzie moim uczniem. Każdego dnia będziesz przychodził do mojej chaty po nauki. Dla twojej duszy jeszcze nie jest zbyt późno.
Świetnie.
Mistrzu, chciałbym dołączyć do bractwa. Czy mogę liczyć na twoją przychylność?
Udowodniłeś, że jesteś człowiekiem prawym. Cor Kalom powinien cię przyjąć.
Z tej radości aż mu ten torso odleciało od ciała.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Dobra. No jeszcze tego ćpuna trzeba znaleźć.
Wiedziałem, że będą Zawsze to samo. Może.
Czemu za mną łazisz?
Cześć, jestem tu nowy. Jak leci?
Zejdź mi z oczu. Harowałem pod ziemią przez ostatnie dwa tygodnie. I za co? Parę nędznych bryłek rudy. Nic ponadto. Większość z tego musiałem wydać na żywność. Rozmawiałem niedawno z Baal Parwezem. Opowiedział mi wiele ciekawych rzeczy o obozie sekty. Podobno jest tam o wiele lepiej. Przynajmniej nie trzeba harować na tych darmozjadów Gomeza.
Kiedyś sprawy załatwiało się inaczej.
Okej. I to już jest koniec. Już jest członkiem bractwa. Dobra. I jeszcze znajdźmy tego typa od fajki.
Jeśli myślisz, że... Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. Pewnie masz tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Ale najpierw zajdziemy do tego typa od magii.
Sprawy załatwiało się inaczej.
I zobaczymy, czy nie ma jakiegoś fajnego naszyjnika.
Może?
I? Masz jakiś naszyjnik fajny?
Chciałbym zdo...
Aha. Nie masz. Dobra. Dosyć słabo.
Już więcej nie powtórzy.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Ale to było do przewidzenia.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Dobra, tu jest to centrum.
Ludzie zawsze gadają.
Tu walą bucha. A tutaj zazwalnie bucha typ. Takiego, że go złoży.
Zawsze to samo.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Zaoferuj przygotowany zew mocy.
Proszę, mistrzu. Oto skromny prezent od twojego ucznia.
Jaka wielka faja.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Pa, aż mu światła zgasły.
Mam już dość tej paplaniny.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Pewnie masz rację. Mam już dość tej paplaniny.
A, nie mogę go ukraść.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. To się chyba nigdy nie skończy.
Pewnie zabić też nie.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Przekonajmy się.
Co to było?
Co chcesz zrobić z tą bronią, człowieku?
Okej. Jest nieśmiertelny.
Załatwiało się inaczej.
I znowu idzie do spania. Musiałem to sprawdzić. Tak dla świętego spokoju.
Co to było?
Nic. Światło ci zgasły.
Na chwałę śpiącego. Miałem wizję. To było niesamowite. Zobaczyłem, że wkrótce zyskamy nowego brata, który będzie inny niż wszyscy przed nim. To miało coś wspólnego ze mną. W jego ręku lśnił miecz. On sam zaś zbiegał w dół po szerokich stopniach. Tutaj wizja się skończyła. Wyglądał zupełnie jak ty. Kim jesteś? Czego tu szukasz?
Jestem tylko skromnym sługą śniącego.
Idź do Cor Kaloma. On się tobą zajmie. Odsuń się!
Przecież stoję z dala od ciebie, baranie głupia. Dobra. Cor Kalom. Przed nim zapiszę. I zobaczymy, czy już mogę zostać członkiem bractwa. Jak tak, to świetnie, jak nie, no to cóż, jeszcze będzie trzeba popracować nad swoją reputacją.
Tak długo
Zawsze to samo.
Tylko muszę najpierw znaleźć Fortuno.
To nie mój problem.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Okej, czyli gdzieś tutaj w okolicy.
Nie chciałbym być teraz jego...
I ta okolica jest tu.
To się chyba nigdy nie skończy. Zawsze. Ludzie zawsze. Musisz uważać na to, co mówisz, przy się nie nauczą. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
No, chodź kochany.
Ziarno prawdy. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
W górę. Ku chwale i zwycięstwu.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Jak się okaże, że już mogę zostać członkiem bractwa, to
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
polecimy do starego obozu i tam pokończymy questy. O.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
No.
Czego chcesz?
Pogadajmy.
Nie było zbyt mądre. Niektórzy
Chyba udało mi się przekonać Balów. Baal Orun uważa, że jestem godnym sługą śniącego.
Mów dalej.
Baal Kadar ma mnie za pojętnego ucznia. Baal Namib jest przekonany co do szczerości mojej wiary. Dzięki mnie Baal Tyon przeżył objawienie.
I?
Baal Tondral uważa, że powinienem zostać przyjęty. Przyprowadziłem mu nowego ucznia.
Dobrze. Jeśli balowie przemawiają za tobą, to mi wystarczy.
Gadajmy lepiej o czymś innym. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Masz. Załóż to. A teraz idź robić coś pożytecznego.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Do zobaczenia.
Oby śniący wskazał ci właściwą drogę.
To się już więcej nie powtórzy.
Serio? To tyle?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Ale słabo.
Mam już dość tej... To się już więcej nie powtórzy.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Dobra. Ale nie chcę do nich dołączać, żeby była jasność.
Nie musisz uważać na to, co mówisz przy
Nie chciałbym być...
Więc tutaj już jest wszystko zrobione, jeżeli chodzi o bractwo,
Mam już
Musisz uważać na
tego co
dość
to, co mówisz przy
widać.
paplaniny.
obcych.
I było przed chwilą słychać.
Od razu wiedziałem, że będą
Jeśli myślisz, że...
Więc teraz będę szedł do starego obozu i do kopalni.
kłopoty. Mówisz przy obcych.
To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, to bardzo bym prosił, abyście postawili polubienie oraz komentarz.
Pewnie masz rację.
Ponadto, jeżeli chcielibyście być na bieżąco, to polecam wam zasubskrybować ten kanał oraz włączyć powiadomienia.
Zawsze to samo. Lepiej się do tego nie mieszać. Zawsze gadają.
No to cóż, do następnego.
Nie chciałbym być teraz w
Cześć.